Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w grudniu. I tak listopad był martwy, ponieważ musiałam sobie zrobić przerwę od takiego bycia w mediach społecznościowych trochę, trochę bardziej. Ze względu na to, że w październiku wchodzę na matę, to był dla mnie po prostu overload wszystkiego. Mnóstwo się działo, dużo rzeczy i musiałam ochłonąć. Ale mamy grudzień i jest piękna pogoda. Ale to nieważne, bo z zewnątrz to tylko okoliczności zewnętrzne, a nam najbardziej zależy na tym, co się dzieje w środku. Dlatego temat tego miesiąca to wewnętrzna moc. I często zapominamy, że mamy tą moc w sobie. Często próbujemy znaleźć kogoś, kto załatwi pewne rzeczy za nas, zwłaszcza te odnośnie nas, a to niestety tak nie działa. Wszyscy by chcieli, ale to tak nie działa. I w związku z tym będą praktyki w tym tygodniu, w tym miesiącu, ale również będzie medytacja, taka właśnie przypominająca o mocy wewnętrznej. I jest 1 grudnia i dzisiaj również ma premierę moje nowe dziecko, które współtworzę z moją przyjaciółką Ewą Wrotek i jest to podcast. Podcast rozmowy wewnętrzne o poszerzaniu świadomości, o rozwoju duchowym, o wracaniu do siebie. Podlinkuję Wam go w opisie. Mam nadzieję, że będziecie słuchać i dajcie znać, co myślicie. Ja jestem podekscytowana od rana, <laughs> chodzę nakręcona i jest to dla mnie bardzo ważne, bo ten projekt wychodzi z mojego serca, z naszych serc. I jego wyższą intencją jest rozwój kolektywnej świadomości. On nie jest dla mnie per se, tylko on jest dla Was. W sensie takim, że ja chcę się dzielić z mojego serca tym, co uważam, że naprawdę poprawia jakość życia. Także jest to dla mnie... <laughs> Okej, wystarczy. Jeżeli będziecie słuchać, to dajcie znać. Jestem bardzo ciekawa, co na ten temat macie do powiedzenia. No i to nie jest koniec dobrych wiadomości w grudniu, ale na razie jeszcze zostawiam Was w suspensie. Bo wychodzi na to, że będzie się działo i będzie się działo bardzo mocno. Dlatego trzymajcie kciuki i jesteśmy w kontakcie. <laughs> Widzimy się następnym razem na macie. Pa!